Nie dajesz mi wyboru.
Żaden Nordling nie... Dziękuję ci, białowłosy. Nie jesteś stąd, ale bijesz się jak wyspiarz. Co cię sprowadza na Skellige?
To długa opowieść. Mam tu coś do zrobienia.
Jak każdy. Ja dla przykładu szukam siostry.
A co się z nią stało?
Porwali ją piraci, ale dostanę ich w swoje ręce, a wtedy pożałują, że się urodzili.
Masz jakiś trop?
Ci dwaj tu, zanim mnie zaatakowali, powiedzieli, że ich kapitan popłynął w stronę Hindarsfjall. Kurisu była na pokładzie.
Mam nadzieję, że odnajdziesz swoją siostrę.
Gdybyś trafił na tych piratów albo przypadkiem spotkał Kurisu, powiedz jej, żeby wracała do domu, do Blandare.
Masz moje słowo. Bywaj.
Pokaż, co umiesz.
Witaj, Jen.
Dobrze, że jesteś. Zaczynałam już tu marznąć.
Musiałem coś załatwić.
Coś niecierpiącego zwłoki, jak mniemam. Co to było? Kontrakt na Neckera?
Powiedzmy. Możemy iść?
Mhm. Ostatni raz byłam na Hindarsfjall ładnych parę lat temu. Ale jeśli dobrze pamiętam, Lofoten jest w tę stronę. Zniszczone chaty i świeże groby. Tak, to musi być tu.
Jakieś zgromadzenie. Przychodzimy nie w porę.
Na rozmowę o dzikim gonie nie ma dobrej pory.
Głowę, kwit, Anę.
A co jeśli tchórz mówił prawdę?
Ledwie wąsy im wyrosły, a już w ziemi leżą.
Jeśli nas nie zostawił, tylko...
A ja cały.
Dość, nie będę o nim mówił. Był bratem krwi.
Może tak w gwiazdach było pisane.
Na jednym drakarze siedzieliśmy wiosło w wiosło. Razem.
Jakiś rytuał. Musimy poczekać.
Wcale nie musimy. Siostry, wybaczcie, że przerywam, ale mamy do was sprawę.
Widzisz przecież, że wspominamy zmarłych, a...
A my szukamy kogoś, kto może jeszcze żyje. Proszę, to pilne.
Mówcie więc.
Mówią, że tę wioskę zniszczył dziki gon.
To prawda, choć niewielu nam wierzy. I wy pewnie też nie.
Widzieliście jeźdźców na trupich koniach, w zbrojach pokrytych szronem.
Tak, tak było. Przybili do brzegu na statku z trupich paznokci, jak w pieśniach. Leif powiedział, bierz dzieci. Wtedy weszły. W twarz go cięły. Szeptał coś, ale tylko krew.
Wystarczy. Mieliście o kogoś pytać, a nie rozdrapywać rany.
Co się stało potem?
Jen, zostaw ją.
Nie rozumiesz. Jeśli się dowiemy gdzie...
Rozumiem. Mimo to przestań.
Masz rację.
Teraz przejdźcie do rzeczy.
Szukamy dziewczyny o imieniu Ciri. Młoda, szare włosy, zielone oczy.
Przykro mi, nie ma jej tu.
Chyba że w grobie. Znaczy nie przypominam sobie takiej, ale tyle ciał chowałam. Mogłam zapomnieć.
Ta Ciri. Ona miała bliznę. O tu, na policzku.
Tak, co się z nią stało?
Nie wiem. Widziałam ją przez chwilę tuż przed tym wszystkim. Była w stajni. Z tchórzem.
Niechaj będzie po trzykroć przeklęty.
Zapamiętałaś coś więcej? Cokolwiek.
Tyle, że wyglądała na zmęczoną. Bardzo zmęczoną i miała mokre włosy.
No, to wiemy, że umyła głowę. Świetnie.
Przykro mi,
Tchórz!
Przepraszam. Tchórz. Tchórz by wam powiedział więcej.
Ten tchórz, o którym mówicie, ma jakieś imię?
Miał, póki starszyzna nie wykreśliła go z sagi przodków.
To jakby przestał istnieć. Prawo zabrania go dotykać, rozmawiać z nim, choćby wymawiać jego imię.
Czym sobie na to zasłużył?
Tym, że uciekł przed gonem. On jeden!
Musimy porozmawiać z tym tchórzem, nawet jeśli to wbrew waszym zwyczajom.
Przyjeżdżacie za późno. Poszedł do świętego ogrodu walczyć z Morkwargiem.
Tchórz, który garnie się do walki. Czy tylko ja widzę tu sprzeczność?
W tym rzecz. Gdyby tchórz zabił Morkwarga, dowiódłby, że starszyzna się pomyliła.
Odzyskałby wtedy honor i imię.
Ciekawa procedura apelacyjna. Bardzo skeliska.
Ja nie drwię z waszych praw i proszę o to samo w zamian.
Morkwarg? Co to?
Raczej kto?
To najpodlejszy człowiek, jakiego znało Skellige. Nie było dla niego żadnej świętości. Napadał na ziemię własnego klanu. Brał złoto od Nilfgaardu. Mordował ciężarne, a dzieci?
Znam ten typ.
Mówiono o nim, że boi się tylko jednego – gniewu bogów. Morkwarg chciał udowodnić wszystkim, jak bardzo się mylą. I przybił do Hindarsfjall obrabować ogród bogini. To było kilkanaście lat temu.
Arcykapłanka Ulwe stanęła mu na drodze. Wbił jej nóż między żebra i rzucił w błoto. Nim się wykrwawiła, rzuciła na niego klątwę i Morkwarg zmienił się w potwora.
Klątwa, potwór. Wygląda na to, że będziesz miał co robić.
Jestem tu prywatnie.
Wątpię, żeby Morkwarg się tym przejął. Potwory mają chyba nienormowane godziny pracy.
Zgadza się, więc jeśli wejdzie mi pod miecz, zajmę się nim, ale tylko wtedy. Gdzie jest ten święty ogród?
Niedaleko, na północ stąd. Hodowałyśmy tam lecznicze zioła.
A teraz?
A teraz możemy przejść tylko do drzewa, które zasiała sama bogini. Tam składamy nasze dary i prośby.
Ci, którzy schodzą niżej, zostają w ogrodzie na zawsze.
Dzięki za pomoc.
Rozumiem, że zamierzacie teraz pójść do ogrodu. Nie lubię, jak zachodzą tam obcy, ale niech będzie.
Zwyczaj nakazuje, by pielgrzymi złożyli pod drzewem ofiarę z własnej krwi. Tchórz też tak pewnie zrobił. Chyba że brak mu było nie tylko odwagi, ale i szacunku dla Frei.
O nas możecie być spokojne. Geralt i ja jesteśmy wyjątkowo bogobojni. Tak?
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Tak? Tak?
Torgu, na co taki wielki dom dla ciebie jednego? One już nie wrócą. Zostałeś sam.
Boję się, że to martwy trop.
Nawet jeśli tchórz nie żyje, poradzimy sobie.
Niby jak?
Zobaczysz, jak przyjdzie pora.
Mogłabyś być czasem milsza.
Mogłabym, ale taką przecież mnie kochasz, prawda?
Gryza, tylko gryza. Chociaż kawałek, kawałeczek, jeszcze. Kurwa, znowu, znowu.
Ha, chyba się nie ucieszył na nasz widok.